Chwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiamy ukochanych internautów. Dzieci, popatrzcie na zegarek. Powiedziałem wam wczoraj, jak będzie dobrze w pół do dwunastej. Wyruszymy. Idealnie ruszamy w pół do dwunastej. Wszyscy są. Mamy całą naszą grupę, sześćdziesiąt cztery osoby. Przybyli nam ukochani goście jeszcze zza morza. Obecny tu pan Jaruś Biernacki przed nami z kamerą i cała rodzina państwa, moi drodzy, Stasiaków.
Stasiak.
Mirosław, Alicja i pani Dorotka. Cieszymy się obecnością pana Mirka. Daje nieprawdopodobne świadectwo w płaszczu rycerskim na każdej mszy świętej. W parafii z dumą na niego patrzę, aby czasami nie miał płaszcz, a jak nie ma, co się stało, że nie ma Mirka? W płaszczu czytal, będzie czytał lekcje w kościele. Na jubileusz chyba stulecia parafii z żoną są na jednym ze zdjęć w albumie ubrani w płaszcze rycerskie. Dzieci, naj, najnormalniejszy świat. Cieszymy się tą postawą i niech Bóg błogosławi wszystkim naszym, którzy dają to przepiękne świadectwo. My teraz jedziemy, moi drodzy, pod piramidy. Po lewej stronie przed nami, dzieci, pustynia. Przyglądnijcie się, tony piasku. To na, nawiewa pustynia bez przerwy. Bez przerwy jest nawiewany, dzieci, pasek. Cieszymy się obecnością pana policjanta. Jest z nami, moi drodzy, podczas pielgrzymki. Znając zasady tej ziemi, dzieci, mnie tu przepowiedziałem pani Agusi, jak od nas biorą prezenty do ręki, to znaczy, że nam będą pomagali, są bardzo życzliwi, bardzo dziękują. Tu to jest przepiękny świat, niech pan Jarek pokaże. Przed nami jechały osiołki, teraz ruchliwa droga, jedzie tutaj na dwóch koniach, przyglądnijcie się, jak to wygląda, dzieci, cudownie.
الشارع اللي هو فيه القهوة.
Motocykliści po czterech, po trzech na motocyklu. Dzieci nie, nie reaguje, bez kasków, spokojniej. Nie ma zasady tu linii prostej, że są pasy, to znaczy, że one są dla tych, co nie umią jeździć, rozumiecie? Żeby wiedzieć, to, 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 to każdy jedzie gdzie chce. Wszyscy trąbią. Dzieci, swój spokój. Tu idą miejscowe matrony, a panie nie wszyscy idzie. To nie oni, to są oni, to są chłopy. To są chłopy.
O, o, Józek.
انتوا بيتكلموا عليك بيقول لك الراجل ده مترف.
Więc nasza wielka radość, nie wiem, czy co podjeżdżamy, po, podjeżdżamy te dzieci, o, pan tu, nie, nieprawdopodobnie na te, tu jadą na wielbłądach, przyglądnijcie się.
عليك الراجل ده مترف. لا بيسموه في البلد ابو طارق عليك. ابو طارق.
Te mają światełka wielbłądy, o, ogon podnosi, jak w lewo, to będzie skręcał. Przyglądnijcie się, jak się zsynchronizowali. Tu masę chłopów chodzi w sutannach, przyglądnijcie się.
بيس بيبيع اي بيس.
Tu bym księży polskich przy, przyjął, żeby się nie bali sutanny.
بس كانت عينيك زرقاء على فكرة. كانت عينيك زرقاء.
زرقاء؟
بالليل.
والنهارده ايه؟
Więc, drodzy Państwo, radość, styl miasta, dzieci, przeciekawy.
ايوه.
Z jednej strony przypomina mi to Warszawę po roku tysiąc dziewięćset, po, we, we wrześniu czterdziestym czwartym.
سنة مراوح، كان في مراوح؟
شغال مراوح.
Wszystko tu kwitnie w wymiarze ich. Jeśli mają progi na drogach, to takie, że jak teraz musimy zwolnić, bo jakbyś poszedł mocniej, to podwozie zostawisz.
معايا اسمه ده معايا كان معايا مجموعة خمسة وخمسين كنت
Czy wiemy, panie Jarku, jakie są piramidy stare? To są te, te, te najgłówniejsze, czy, czy jedne z...
حاجة في العربية مية
Te najgłówniejsze?
Cheopsa i Chefrena.
Cheopsa, ta, to jest ta?
نفسه.
Dzieci, więc jedziemy pod piramidy, a później grzejemy na Synaj, no bo jutro nieprawdopodobne.
الله اكبر، كان طالع كلها زي قال لي عندي شغال هندي. اه لسه بيبقى بيبقوا كولدير.
Więc jutro powinna wedle zasady biblijnej trząść się ziemia tam, ogień buchać z góry, a my wejdziemy w obłok, bo patrzymy na te wydarzenia.
اشكال وسخ.
Dlatego Pana Boga uwielbiamy i cieszymy się, że nas Pan Bóg zaprosił na tą pielgrzymkę, czyli dał nam łaskę. To jest Jego wybór. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu.
حلوة. كام؟
Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu.
الهدوم بتاعت العربية دي كام؟
Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. I wszyscy mówimy razem. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitta nobis debita nostra, sicut dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
عارف الواد اسماعيل؟ الواد اسماعيل مش بيته ده عملوا فندق.
Amen.
To mój ojciec wszystko mi uczynił, on moim Bogiem. To mój ojciec wszystko mi uczynił, on mnie pokochał. To mój ojciec wszystko mi uczynił, on moim Bogiem. To mój ojciec wszystko mi uczynił, on mnie pokochał. To mój ojciec wszystko mi uczynił, on moim Bogiem. To mój ojciec wszystko mi uczynił, on mnie pokochał.
Okay, the pyramids.
Tato, jestem Twój, tato, we mnie żyj,
الشارع ما فيش منه ولا
خش لك من هنا؟
Ojcze, kocham Cię,
هو اخره ايه؟ هيوديك فين؟
لا إحنا اخره هنشيل العربية ونرجع تاني.
tato
الله يستر.
مش هينفع نخش نعمل فيها حاجة جوه دي.
mój. Ojcze, kocham Cię, Ojcze,
إزاي دي؟
ما يخليهم لك.
jestem Twój,
لازم تكون حنين.
أيوه لا حنيه وفي الشدة شديد وفي
Ojcze, we mnie żyj, tato mój.
جبر الخواطر.
أيوه
Ojcze, kocham Cię, Ojcze, jestem Twój,
فعلا الدنيا فاضية.
الحمد لله، الحمد لله متيسره بأمر الله.
Ojcze, we mnie żyj, tato
<laughs> الدنيا فاضية الدنيا فاضية. بص
ان شاء الله متيسره بأمر
mój. Ojcze, kocham Cię, Ojcze, jestem Twój, Ojcze, we mnie żyj, tato mój.
الله. كله عمل فنادق إزاي شفت؟ التوك بتاع تلتمية أخضر يا عم، أقدم مكان في العالم.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się
موتوا الفنادق اللي هي الأساسية بتاعت البلد.
لا بيقول لك direct بقى، ولا phone check ولا نيل.
imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
لا لا لا. اسمه ده إسماعيل معايا في الرحلة السريعة.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my
طبعا رايحين الأولى معاك الدكتور اهو.
أيوه حبيبي، صباحك عسل.
odpuszczamy naszym winowajcom.
خش بس وأنا راجعين.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
ماشي يا حبيبي، الله يرضيك.
Amen.
أجيب لك ممدوح؟
<laughs>
ممدوح الروسي أجيبه لك؟
Informuję ukochanych internautów,
<laughs>
لا
zmierza, z, zmierzamy tu do, moi drodzy, najsłynniejszych piramid.
فينا
Wyjdziemy tylko na kilka,
لا في الدنيا الوية خالص يعني.
تعبت خلاص وقعت.
kilka minut, bo bardzo blisko mieliśmy hotel.
ساعة ما جاب العلم الصيني دي وقعت.
لا هي الحرب دمرت الدنيا.
Dużo policji. Zobaczcie, jaki tu mają budkę szczelniczą, jeśli ktoś ich atakował. Przyglądnijcie się, mają ochronę z desek, podkładają, układają.
Magdalena, Magdalena,
Jest?
Pani Madzia,
I want you people ready. You take picture from the bus, Sphinx and pyramids.
Aha, żebyśmy się,
Tell people.
proszę jeszcze raz.
żebyśmy się przygotowali zrobić zdjęcia z autobusu.
Now the right side.
Dobrze, dobrze. Kto ma aparat, może sobie zrobić za chwilę zdjęcia tych dzieci dwóch piramid.
الشراع ده بيشتغل يهود بس. الشراع دي بيشتغل يهود. اه كان بيستقبل معاهم منفذ،
Sfinksa.
A jednej piramid, piramidę Sfinksa.
بيشتغل مع جاسر. شغل
Tu bym sprowadził nasz P I M P, Powiatowy Urząd Budowlany.
الحلبنتيشي والكبوتسات وشيل الكبوتسات كمان. هو جاسر ده أول ما بدأ كان بيطلع الكيبوتسات.
Mieliby tu dużo pracy.
كان
Jestem w stanie ufundować pielgrzymkę dla tej instytucji, żeby zobaczyli, zobaczyli
بقى شغلانة الحمد لله ثلاثة وأربعين سنة.
عمال يقلبوا في الناس مية جنيه، عمال
zasadę tego świata.
سنتلو
I tu ludzie też są szczęśliwi.
سنبلو قول له سنبلو.
عمال يقلبوا في الناس.
My będziemy wysiadali, a tu masę ludzi.
كل عربية مية جنيه، كل عربية مية جنيه.
To dzieci, my tu może z autobusu, nie? Bo to
No nie, on powiedział, że z autobusu.
اه يا عم سبوبه يا عم.
z autobusu dzieci, to kółeczko, bo to, to, to stracimy ponad godzinę, a
النهارده السبت والمدارس خربت الدنيا. يا سوادك يا أرض.
لا ده النهارده حلو اهو، ده انت ممكن تلاقي بشر هنا ما بالزوم بالزوفه.
my mamy do celu siedem godzin jazdy. Jazdy. Trzeba liczyć przerwę, bo gdzieś się zatrzymamy.
Popatrz, fajny
Nad tą potęgą Egiptu, w tym miejscu, gdzie to było centrum ich kultury,
انت فعلا فاضية.
fajny.
możemy tylko zaśpiewać jedną pieśń.
ان شاء الله متيسره أمرك يا رب.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat.
عارف إحنا ممكن نعمل إيه؟
Christus vincit, Christus regnat,
Cześć, o co tu chodzi?
العربية تخش كده ونرجع بالطلعه نيجي
Czemu, czemu tu jest tyle ludzi? Zapytam.
Christus, Christus
نمشي.
خلي بالك إحنا بنتزنق،
Okay Sphinx pyramids
imperat.
Teraz zdjęcia.
Magdalena.
Tu jest Sfinks po prawej stronie.
هينفع تلف من هنا؟
هنمشي اعمل إيه ده؟
عايز أدخلك هنا بالوش هدخلك وارجع
بص آه بص
Zobaczcie, tu jest ta piramida po prawej
بالظهر.
هلف ما هلف، لا مفيش الدنيا بره معجونه برضه والله.
stronie Sfinksa, tak?
To jest pomnik.
Meopsa, to jest Meopsa, piramida Meopsa.
He, he, Cheopsa. Cheopsa.
Nieprawdopodobne.
dwa tysiące sześćset przed naszą erą, tak?
يصورك ليه؟ ما يصورك.
Był budowany.
dwa tysiące sześćset przed naszą erą. Nie, ale tu, te, tu taka kolejka, tu jest do ubikacji?
Okay Sphinx.
Nie.
Nie, do wejścia.
Do wejścia. Nie, panie Gusiu, czekaj te zdjęcia.
والله أنا رأيي الشارع هناك أحسن.
Nieprawdopodobne.
تيجي من هنا.
Tu przypominam, dzieci, tu był, tu był, jak się nazywa, Napoleon i my są tu.
هو قال لك إيه وشك هنا وارجع. ودعاجنت ورا.
Pozdrawiamy naszych przyjaciół. Oni jeszcze nie wiedzą, że będę ich chrzcił. Nie.
Tak, już nas pozdrawiają. Ave Egipt! Niech żyje Egipt!
Mają pozy europejskie.
A, trzeba to wszystko trzeba pozdrawiać, to są dzieci.
Czekaj.
O, spodziewają się opadów, bo mają dużo czapek na głowie.
Ale niech się zobaczy.
Nieprawdopodobne. Uśmiechnięci.
Ludzie rzeczy.
A mówią, że to wszystko terroryści.
No.
Bronić, tak.
الله يبارك.
Dzieci teraz, niech ci młodzi, bo to jest sama młodzież, dostanie łaskę wiary. I niech z tego przyjdzie trzydziestu do seminarium naszego.
Please, can you sit down? Can you sit down? Sorry, can you sit?
Uważaj, uwa-, uważajcie, uważajcie, bo mamusi to musiało widzieć. Nie, a gdzie jest ta druga piramida, dzieci? A tam są dwie nieprawdopodobne. Ja bym tu ciekawe, ja bym wyciągnę, wyciągnę nasze chorągwie wyciągnęli i krzyczeli do ręki.
Ksiądz, czemu ksiądz zawsze szuka?
Nie guza, przygody. Ja nie szukam guza.
Flag, flagę.
Dzieci nieprawdopodobne. Widziałem tego, nieprawdopodobne. To, ta rzeźba to jest.
Tak, Napoleon mu odstrzelił nosa z armaty.
Tak?
Tak, tak, on celowali, trenowali celność armat i odstrzelili mu nosa. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym którymś roku.
Tysiąc, tak, tak.
Zanim jeszcze był generałem, cesarzem, to był pułkownikiem, tutaj przyjechał i
Sfinksowi nosa odstrzelił Napoleon.
z armaty.
Tu jego żołnierze ćwiczyli strzały z armaty. Pomyślcie sami, no. Dzicz europejska przyleciała tutaj, nie? To rozwaloną twarz była przez Napoleona. Dzieci, przyjechali my.
To jest wolny kraj.
Te przyglądnijcie się, gdzie my nawrócili przy tłumie
يلا عم ياسين، يلا عم ياسين.
Okay.
ludzi. No fenomenalne.
Very good driver.
Thank you.
Brother.
Rewelacja.
Thank you.
Push.
Brawo dla kierowcy, brawo.
Give the driver push.
Thank you. Thank you.
Bravo.
Przed chwilą dostał pięćdziesiąt dolarów. To nie kręci, nie?
Hundred dollars.
<laughs> Wołają sto.
I żadnych punktów nie zarobił.
Żadnych punktów na tyle policji, dzieci. Zakłócanie, czy cokolwiek, nieprawdopodobne.
To wszystko rodzina.
Proszę?
Policja, wszystko rodzina.
To to wszystko w jednej rodzinie są.
Gdzie on jest?
Dziękujemy Panu Bogu, pan, pan, Egipcjanie, my was uratujemy. My was uratujemy.
Gdzie jest pan Tadziu? Gdzie on jest?
يجري عليه.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus
Kyrie eleison.
Kręciło się wyraźne zdjęcie.
imperat. Nasz, nasz policjant ciągle mi mówi Kyrie eleison. Kyrie
Son.
Eleison. Wszyscy. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Pozdrawiam ukochanych internautów. Na chwilę przerywamy w tej chwili naszą transmisję. Daję grupie odpoczynek pół godziny, dobrze? Patrzę na zegarek. piętnaście po dwunastej. Uwaga, piesku, uwaga, piesku. Spotykamy się na modlitwie. Najlepiej odmówimy teraz Anioł Pański, bo u nas za godzinę, dopiero za półtorej godziny, żebyś, żebyśmy mieli już z głowy i pół godziny przerwy, a później zaczniemy konferencję.